W imponującej Kalisz Arenie odbyły się derby Wielkopolski czwartej kolejki drugiej ligi siatkarskiej. Przetasowany po poprzednim sezonie Krispol Września zmierzył się z miejscowym MKS-em. Początek pierwszego seta przyniósł grę punkt za punkt. Aż do momentu, kiedy Krispol wyszedł na dwupunktowe prowadzenie. Z każdą kolejną akcją przewaga pomarańczowych była coraz bardziej widoczna. Ostatni punkt atakiem block out zdobył Michał Panionczyk. W drugim secie gospodarze wzięli się do roboty i doprowadzili do stanu 12-9. Jednak wrześnianie po świetnych blokach oraz obronach w polu sami wyszli na prowadzenie. Tę partię atakiem z szóstej strefy przypieczętował Marcin Iglewski. Trzeci set był już rzezią niewiniątek. Kaliszanie ostatecznie zwątpili w zwycięstwo i stracili zapał do gry. Na połowie rywala zatrzymywało się niemal wszystko, czego dotknęli wrześnianie. Pomarańczowi mogli spokojnie zająć się poszukiwaniem plamek na parkiecie i odhaczaniem kolejnych punktów. Przywileju zakończenia pojedynku dostąpił Marcin Iglewski, tak jak na finiszu seta drugiego skutecznie zaatakował z drugiej linii.
Gładkie zwycięstwo nad Kaliszem 3-0 to efekt rosnącej formy Krispolu czy słabej postawy gospodarzy?
<laughs> Ciężko powiedzieć, naprawdę przyjechaliśmy tutaj bardzo mocno skoncentrowani. Kalisz jest mocną drużyną, nie jeden tu zgubi punkt, nie jedno spotkanie wygrają na wyjeździe. Cieszy bardzo 3 punkty bez straty seta. Myślę, że to spotkanie bardzo zagraliśmy dobrze, konsekwentnie zagrywką i dużo też było bloków. Ja myślę, że dopiero się liga zaczyna i ciężko powiedzieć, kto jaki będzie mocny, ale na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że będzie 5-6 zespołów.
Pozycja przyjmującego to już tak na stałe?
No myślę, że to pytanie bardziej do trenera niż do mnie, więc trener mówi przed meczem, gdzie gram, to wychodzę i spróbuję grać jak najlepiej.
Jak ci się gra, kiedy dostajesz mniej piłek?
Nie wiem, jak mi się gra, no trochę dziwnie, no ale generalnie trzeba się tego przyzwyczaić chyba i jak będę grał na przyjęciu, będę podejrzewał, dostawał mniej tych piłek.
Z Kaliszem najczęściej padał wynik 2-3, 3-2, dzisiaj 3-0. Czym to było spowodowane?
No w tamtym roku sędziowie tu strasznie pomogli. Wydaje mi się, że jesteśmy, przynajmniej ja jestem starszy i do tego podchodzę bardziej, bardziej na luzie i myślę, że to też jest jakiś dobry znak dla zespołu, że mamy grę spokojnie i może się wygra.
W Kaliszu doskonale zaprezentowali się nie tylko zawodnicy, ale i kibice.
Głośna pomarańczowa ekipa jest świetnie wyposażona i ma opracowane różne warianty dopingu. Nic dziwnego, że miejscowym kibicom nie było do śmiechu.